Bartek, nurtująca mnie i to strasznie że sprawa. Jak nęcisz?
Czy jeżeli chodzi o nęcenie, do nęcenia feedera używamy specjalnych koszyczków. Są to koszyczki, które w największych wypadku mają 5 cm średnicy i 7 cm wysokości, dlatego że o takich koszyczkach mówi nam regulamin.
Mhm.
Wiadomo, że ja mówię cały czas o łowieniu zawodniczym. Tak więc mamy specjalnie większy koszyk i do tego koszyka nabijamy zanętę, czasem możemy ulepić kulkę i ją obsypać zanętą, bądź też na przykład glinę, dlatego że mówię, tu cały czas łowimy zawodniczo.
No różne.
Takim jednym jeszcze patentem, który ja robię akurat jeżeli chodzi o koszyczkach, to jest czasem, że go obklejam po prostu taśmą albo jakąś termokurczką, po prostu powoduje nam to, że koszyk przy uderzeniu o wodę nie przez kratki nie przelatuje nam zanęta, a w momencie szarpnięcia z dna nacisk wody jest o wiele mocniejszy, dlatego że woda nie ucieka nam znowu przez te kratki, dzięki czemu zanęta po prostu bardzo fajnie z tego koszyka wypada.
No właśnie, to chciałem się dopytać. Mhm. Wypada. Czyli chodzi o to, żeby po prostu podczas opadania nie uciekła nam zanęta, tylko trafiła na dno i tam dopiero się, że tak powiem, wyrwać koszyk.
Dokładnie. Dokładnie. I dokładnie stamtąd wyrwać koszyk, żeby ta zanęta pięknie się wysypała i zrobiła nam po prostu jakąś chmurę zanętową.
Jasne.
Mhm.
Jakim cudem znęcić w jeden i ten sam punkt?
Znaczy tak, jeżeli chodzi o nęcenie, mamy specjalne wędki. Używamy dużo mocniejszych feederów, czyli są to wędki takie z wyrzutem do 160-180 gram, tak zwane spody.
Spodu.
Mamy kijki, na których odmierzamy sobie odległość łowienia. Powiedzmy, chcemy łowić na 30 metrze, kijki mają rozstaw 5 metrów.
Jasne.
Odmierzamy sobie 6 razy, wiemy, że rzucamy cały czas na 30 metrów odległości.
Ale za każdym razem, jeżeli użyjesz innej siły, dalej rzucisz, bliżej rzucisz, więc patent kolejny.
Tak, i tutaj z pomocą przychodzą nam kołowrotki, dlatego też warto zawsze stosować kołowrotki do feedera.
Dlatego, że tak, każdy kołowrotek mamy klips. Niezależnie, czy to jest kołowrotek do spinningu, do odległościówki. Tylko że w co niektórych kołowrotkach klips jest ostry. To jest taka piramidka.
Jasne.
Specjalnie w kołowrotkach do federa zastosowano klips, który jest okrągły. Po prostu po odmierzeniu danego dystansu zakładamy sobie żyłkę na klips. Dzięki temu cały czas rzucamy w jedno miejsce. To samo robimy z wędką do nęcenia, to samo z wędką do łowienia. Taką istotną jeszcze sprawą później przy zarzucaniu jest to, że po prostu rzucamy zawsze troszeczkę mocniej, wędkę bierzemy do tyłu, żeby zamortyzować później to szarpnięcie tego koszyczka, tak,
Z klipsa, żeby tam przy klipsie, przy zabezpieczeniu, tak?
żeby nam nie urwało po prostu tutaj gdzieś żyłki. Tak więc mówię, rzucamy, wędka troszkę do tyłu, amortyzujemy rzut. Dzięki temu też później podczas łowienia przy takim zarzucaniu koszyk nam spada cały czas na napiętej żyłce, ta żyłka tnie po prostu wodę, więc szybciej i szybciej to wszystko tonie.
No tak.
Przy takim dobrym zarzuceniu na wodzie stojącej, jeżeli dobrze rzucimy, odłożymy wędkę na podpórki, tak na dobrą sprawę jeden ruch korbki powinien już nam pięknie napiąć szczytówkę i nie powinniśmy więcej z tym nic robić, tak na dobrą sprawę.
Bartek, opowiedziałeś mi, jak skonstruować zestaw, takie techniczne, że tak powiem, podpowiedzi, wskazówki. Pytanie o zanęty. Jakich zanęt używasz? Czy są to te same zanęty, których stosujemy na tyczkę, czyli Grossgarden z Breme Setange, czy jednak są inne zanęty?
Czy mamy specjalistyczne zanęty ukierunkowane pod federa? Jako że to jest no, troszeczkę inny sposób łowienia, one się troszeczkę różnią od tych klasycznych zanęt. Mamy od zanęt tak na dobrą sprawę takich jak Explosive Feeder, skierowany głównie na wody stojące, gdzie zanęta praktycznie bardzo szybko nam pracuje.
Tak.
Poprzez wszelkiego rodzaju zanęty ciemne, skierowane na jezioro, na rzekę, czy w wersji nawet brązowej.
Czy gotową do użytku?
Czy tak jak tutaj mamy ready, gotową do użytku. W moim odczuciu zanęty do federa są troszeczkę bardziej dopieszczone, dlatego że są to zanęty, które muszą przede wszystkim ściągnąć rybę, muszą tą rybę utrzymać, więc troszeczkę ją nasycić. I takim kluczową rzeczą, jaką zauważyłem w większości zanęt federowych, jest to, że ta frakcja tej zanęty Jest troszeczkę grubsza aniżeli w klasycznej zanęcie.
Mhm.
Dodatkowo takim niuansem też, jeżeli chodzi o zanęty skierowane pod wody stojące, jest to, że one szybciej pracują, dlatego że mamy koszyczek, gdzie ta zanęta jest uwięziona w nim i ona musi po prostu się wydostać. Tak więc ta zanęta musi bardziej pracować niż taka klasyczna zanęta przeznaczona do tyczki, gdzie wrzucamy po prostu ją z ręki.
Z ręki.
Aczkolwiek jeżeli chodzi o zanęty rzeczne, tak jak Rivier, one są już z dodatkiem kleju, dlatego że tutaj po prostu nurt powoduje, że ta zanęta nam się wymywa z koszyczka. Tak więc akurat mamy też zanęty, które są bardziej, bardziej kleiste.
Zdecydowanie teraz to rozumiem. Jednak koszyk jest bardzo mały, podajemy bardzo małą ilość tej zanęty w koszyku. Ona musi szybko ściągnąć, musi nasycić tą rybę, sprowokować do tego, żeby ona podpłynęła do przynęty.
Dokładnie, dokładnie. I dodatkowo tą ważną funkcję utrzymać ją w łowisku. Tak więc jeżeli ta zanęta będzie nijaka, będzie uboga, ta ryba odpłynie nam dalej po prostu szukać czegoś innego do jedzenia. Jeżeli zanęta jest pożywcza, ma grubsze frakcje, ta ryba dłużej nam się po prostu trzyma w łowisku.